For today, in the name of freedom, we take the battle to them.
Siema, z tej strony Optimus i dzisiaj będziemy kontynuować dalej serię, w której rozmawiamy sobie o dowódcach, o starych dowódcach, którzy po części w ostatnim czasie dostali takich małych upgrade'ów poprzez muzeum, ale też opowiemy sobie o nich, czy oni dalej są jakoś grywalni, czy sens w nich inwestować cokolwiek, czy jest w ogóle sens ich rozwijać. I dzisiaj na tapetę wrzucimy sobie nie kto kogo innego jak panią Æthelflædę. Tak, Æthelflædę. Moim zdaniem z tych wszystkich, co w ostatnim czasie rozmawiałem w muzeum, Æthelflæda przez cały czas jest grywalna, przez cały czas jest opcją, przez cały czas jest gdzieś tam wykorzystywana. To nie można powiedzieć, że ona nie jest wykorzystywana, ona przez cały czas jest wykorzystywana. Ona naprawdę jest fajnym dowódcą. Więc tutaj gracze, którzy są na KVK1, KVK2, uwierzcie mi, jeżeli macie Æthelflædę i macie możliwość zrobienia ją w kanionie, bo ją robicie tylko przepraszam, nie w kanionie, tylko w ekspansji i zrobicie ją na fulla i będziecie mogli zrobić te wszystkie, tak widzicie, te gwiazdki, które ja mam tu porobione do fulla, róbcie je i przez cały czas zbierajcie codziennie te trzy rzeźby Æthelflædy i wymaksymalizujcie ją jak najszybciej, bo na KVK1 taka Æthelflæda z dobrym drugim dowódcą robi naprawdę dobrą robotę. Dwa, Æthelflæda zawsze wam przyszłościowo wypracuje. Æthelflædy nie pompujecie złotych uniwersalnych główek, tylko pompujecie to, co zdobędziecie właśnie z ekspansji. Æthelflæda przede wszystkim na KVK2, tak widzicie, zadaje bezpośrednio obrażeń 5 maksymalnym oddziałom przeciwnika. To jest współczynnik 800, ale zmniejsza ich atak, obronę i punkty zdrowia o 30% na 2 sekundy. To jest dużo. To jest dużo, ale przede wszystkim Æthelflædę też się w tym momencie wykorzystuje. Jeżeli chodzi o, już wam pokazuję, to jest jedno. Oddział tego dowódcy dodaje 20% więcej obrażeń spowolnionym oddziałom przeciwnika. Efekt spowalniania to efekt redukcji szybkość marszów. Æthelflæda przede wszystkim spowalnia tutaj dowódców. To robi naprawdę fajne. Æthelflædę bardzo często możecie zobaczyć na ligach Ozyrysa, Arkach. On jest przez cały czas gdzieś tam grywalna. Ją się nawet wrzucają przy 6-7 marszach, jeżeli nie mają jakiegoś leadershipa, wrzucają ją, żeby ona sobie tam zrobiła to, ale spowolniła też. Bo oczywiście mamy innych dowódców też do spowalniania, ale to jest dodatkowy dowódca, który jest wykorzystywany. Æthelflæda jest dalej wykorzystywana też na Championie Olimpii. I tutaj no gear, no to wiadomo, że będziemy bardziej, jeżeli ktoś Æthelflædę kiedy będzie inwestował i myśli o jakimś gearze leadershipowym, oczywiście możecie to robić, tylko pamiętajcie, że to też wtedy będziemy musieli iść tak typowe spenderowanie, bo gear leadershipowy teraz przeważnie się różnie miesza i przeważnie on jest wykorzystywany właśnie w arkach, Czempionie Olimpii, czy też w marszach, tam 5, 6, 7 marszach, bo jednak ten jeden leadership gdzieś tam się zawsze tam pojawia w tych metach. Więc gdzie on tam wspiera, tak na przykład między innymi Trojan, którego często ludzie tam gdzieś zestawiają z Mulan. To jest taki po części buffer, tak? Dodatkowy buffer. Æthelflæda też troszeczkę taką funkcję w tym momencie spełnia. No ale nie oszukujmy się, to nie jest coś, co bardzo trzeba się nad tym zabijać i robić, ale przede wszystkim ją robicie darmo. I Æthelflæda jest to bardzo fajny dowódca. Jeżeli chodzi o same ekspansje, wykonywanie tej misji, powiem wam, że kiedyś myślałem, żeby nagrać o tym filmik, ale nie mam już tak kont, gdzie mogę zrobić to od zera i wam wszystko pokazać, co jak grać, jak taktyki na każdą tutaj jakby z tych poziomów robić. Jedno tylko wam mogę powiedzieć, że kiedy jak będziecie robić Æthelflædę i będziecie mieli ją po prostu w planach, to i będziecie na KVK1, KVK2, KVK3 nawet, to jak chcecie to pusznąć, to pamiętajcie o zwiększeniu mobilizacji armii, o jakichś tam dodatkowych buffach do ataku obrony. Nawet nie wiem, czy runa nie działa na tych ekspansjach, bo już nie pamiętam. Więc pamiętajcie, żeby w taki sposób ją, jakby tak powiedzieć, też tam wspomagać, tą Æthelflædę. Ale no, Æthelflædka jest dalej, uważam, fajnym dowódcą, którego warto robić. No i wszystkim ona też się bardzo przydaje na barbarzyńcach, na innych eventach, gdzie po prostu robimy karuaki, speedy. Æthelflæda jest bardzo mobilna i nawet jeżeli i tak widzicie, ona tutaj ma dodatkowe, macie zrobione z muzeum, ma dodatkowe 25% do ataku, szybkość marszu 15%. Æthelflæda to jest jeden z tych fajnych dowódców, który tutaj, tak jak kiedyś wam mówiłem, na muzeum warto inwestować, jeżeli ją mamy na pół. Naprawdę godny dowódca do zrobienia i w Open Phase na tych początkowych KVK też wam się ta Æthelflæda przyda. Nie będę ukrywał, że nie. Więc jeżeli Æthelflædkę z czym byśmy tutaj mogli zestawiać? Wiecie co, na KVK1 Æthelflædę widziałem już, jak latała na przykład z Joanną d'Arc. I już wam powiem, dlaczego latała z Joanną d'Arc. Æthelflæda służyła w tym momencie jako taki nie tylko do spowalniania, atakowania na 5 targetów, ale też taki buffer, czyli też wykorzystywała to, że mamy Joannę i możemy tutaj buffować pozostałe powiedzmy 3-4 marsze, w zależności na ile marszy gram na KVK1, KVK2, ale nawet jeżeli to są epickie marsze, no to wykorzystywaliśmy tą Æthelflædę z Joanną, żeby tam gdzieś buffowało tych dowódców. Æthelflæda też często była widziana w zestawieniu z Sun Tzu. A także była też często widywana w zestawieniu z Bjornem, gdzie grało się Bjorna z Æthelflædą lub też na odwrót. Chociaż to już takie było takie naginanie. Æthelflædę bardzo często też można było spotkać z totemem, bo totem też ją tam doparowywał. No, Æthelflæda była tak uniwersalna, że dało się zrobić to wszystko. Z kawalerią też była widywana, z Bajbarasem na przykład. Æthelflæda Bajbaras też bardzo dobry moim zdaniem marsz, więc na KVK1 Też można o tym pomyśleć, tym bardziej, że Æthelflæda, jak tam dobrze pamiętam, to mi chyba bufa pod kawalerię też. Redukcja obrażeń, redukcja szybkości marszu kawalerii, aha, to było na kawalerii, że ten. Szybkość marszu innych jednostek, to akurat tutaj było co innego, no to nie pod kawalerię, ona ogólnie była pod leadershipa. O, kwestia barbarzyńców to już jest inna kwestia. Zmobilizowanie armii, rzadko Æthelflædę widziałem, żeby robił jakąś mobilizowaną armię, chyba że to był fort. No to ta forta ona jest naprawdę niezła, więc pamiętajcie o niej, jak będziecie tam tworzyć, robić, działać, bo naprawdę Æthelflædka jest godna uwagi. I nie, może nie jest godna aż tak bardzo uwagi, żeby ją puszczać, jakby tak powiedzieć, leć Æthelflæda, zrób mi tutaj super kapeki i nie wiadomo co <laughs> i <clears throat> Æthelflæda, pakujemy cię w gear i będziesz super. Bardziej tu chodzi o tą Æthelflædę, która tam gdzieś tam jest z tymi marszami w polu i tak jak mówię, zamówię o KVK1, KVK2, no już soku już tak mniej się tą Æthelflædę wgrywa w kiwiki, ale też nieraz jest wypuszczona, w zależności od taktyki, co jest potrzebne. Widziałem już taktykę, gdzie była grupa, która specjalnie była przygotowana do tego, żeby spowalniać jakieś tam bale, jakieś tam marsze. Æthelflæda tam była. Była też z tym muzeum odpalona, tak? No, ja powiem wam, że dopóki nie wyszła Atyla, nie było tych nowych Aleksandra, Konstantyna, tych jakby tak odnowionych wersji, to ja zawsze mówiłem, że jak idziemy w muzeum, no to pchajmy się w muzeum, ale w taki, gdzie inwestujecie właśnie w Æthelflædę, Minamoto i w Mehmeda. To zawsze uważałem, że w muzeum tych trzech trzeba inwestować najbardziej. Bo to są moim zdaniem jedni z najlepszych dowódców, którzy jeszcze gdzieś tam można na KVK 3, jak muzeum wyjdzie, czy KVK 4 jeszcze z nimi ugrać coś, bo to są jeszcze dobrzy dowódcy, jeżeli oczywiście nie mamy wszystkich dowódców sokowych. Więc no niestety tak czasem jest przy tej KVK 3-4, więc tak to mniej więcej wygląda, jeżeli chodzi o kwestię muzeum i też wspomnianej Æthelflædy. Bierzcie przede wszystkim uwagę właśnie na to redukcję 50%, redukcję marszu kawalerii, bo wiecie, że dużo kawalerzystów przecież jest na KVK 1 i KVK 2, bo też dużo lubi grać kawalerią, jak i piechotą. Później to się jakoś tam różnie, różnie ustawia. Redukcja szybkości marszu innych jednostek 30%, czyli piechota i łucznicy też dostają tam redukcję, więc to też jest dodatkowy booster. Dwa, tutaj dostają 20% obrażeń więcej, bo mają już są spowalnianie przez Æthelflædę, to też ekspertyza nie jest zła. 20% przy 800, no to sami sobie możecie dodać, ile to jeszcze dodatkowo robi. Więc ta Æthelflæda, jakby tak powiedzieć, na te początkowe KVK dalej jest gdzieś tam jeszcze grywalna. A na Arce Ozyrysa ma też odpowiednie zadania do wykonania, żeby ona też miała swoją, jakby tak 5 minut chwały, żeby mogła zrobić to, to, to i to. Wiecie, o co mi chodzi. Więc tyle ode mnie, jeżeli chodzi o Rise of Kingdoms, jeżeli chodzi o Æthelflædę. Dzięki, że jesteście, dzięki, że wspieracie kanał. Trzymajcie się. Na razie. Hejo.